Siemandero, cześć, już jest piątek po robocie. Właśnie pod domem podjechałem. Powinno to być na końcu filmu, a jest to na początku filmu, bo nic nie nagraliśmy. Wczoraj nic nie nagraliśmy, bo cisnęliśmy z robotą. A tak szczerze mówiąc, nie ma tam co nagrywać, bo to samo malowanie jest, więc nie ma co pokazać. Ja na dole dzisiaj szlifowałem ściany i robiłem poprawki, gruntowałem ścianę. To też już to wam tyle razy pokazywaliśmy, że ile można to pokazywać. Już tylko czekamy, żeby z tego domu się wyrwać, pójść stamtąd i robić coś nowego. Już dobudówka, to już będzie coś można pokazać na filmach. A z tym to jest tak nudno na tej robocie, że mi się naprawdę już tam nawet nie chce iść. Depresja. A, korzystając z okazji, że kilku ludzi tutaj nas ogląda, coś wam pokażę, może mi doradzicie. Patrzcie się na to. Jak wrzucam wsteczny, czujniki cały czas mi piszczą. <clears throat> Nie wiem, kurna, co jest grane. Sprawdziłem, nie są brudne, nie ma nigdzie żadnego pęknięcia, niczego. Gdzieś jakieś kurna zwarcie jest, czy cholera wie. Bardzo przydatne te czujniki były, bo jednak to jest dość długi bus. Fajnie się parkuje z czujnikami. No ale tutaj kurna nie idzie. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli coś o tym wiecie, jakby to naprawić. A tak się to tutaj prezentuje. Czekajcie, przymknę se troszkę, żeby tutaj ludzie nie widzieli, ile tu sprzętu mam w busie, bo złodzieje bardzo chętnie by sobie wpadli, coś zabrali stąd. Tak to wygląda, poukładane wszystko w busie, sprzęty już z roboty zabrane. Kurna, będę musiał sobie to jakoś zorganizować, bo tutaj mam od cholery miejsca z tyłu w busie. Już wiem, co się mi przewróciło. Muszę to jakoś zagospodarować, żeby kurczę jakoś lepiej to wszystko porozkładać, wykorzystać i tą stronę, znaczy tą stronę i tą stronę, żeby to jakoś zagospodarować tego busa. Tutaj sobie dzisiaj wymyśliłem taśmę wieszać na to, ale kurna, lepiej by to było czymś zabudować, żeby to ładniejsze było. I żeby miejsce wykorzystać, żeby wszystko nie było kurna na tych półkach tutaj upchane. Tak samo skrzynki. Tutaj mam skrzynki z tego. Też z dewalta. Akurat ta w system. I kurna, mam wszystko powrzucane tutaj, znaczy wszystko. Tutaj są same wkrętarki i zakrętarki, nie? Wkrętarka, wkrętarka, wkrętarka. Zakrętarki są na dole. I chciałbym to jakoś kurna posegregować. O, jeszcze młot, znaczy młot. Pistolet na gwoźdź, gwoździarka też tutaj jest z tym rzucona. Także no kurna, trzeba to jakoś rozsegregować. Tutaj jeszcze mam takie przekładki. Widzicie, tu też to wszystko tak walnięte jak walnięte. A, to tu wam mogę pokazać, jakbyście chcieli widzieć, jak wygląda ta Sorry za dźwięk. Uuu, ale się zakurzyło. Tak wygląda ta piła, którą tam na 5000 między innymi można wybierać, które narzędzie wam się bardziej podoba. Tą piłę powiedziałem, co jeszcze powiedziałem tam? Młot chyba do kucia. Teraz wam go też mogę pokazać, jak on wygląda. Tylko muszę to powyjmować. Tu wszystkiego do cholery jest. O, tak wygląda ten młot. Taka piła, albo taki młot, albo co ja to mówiłem, zestaw zakrętarka, wkrętarka. Czekajcie, muszę tu szuknąć, gdzie ta zakrętarka jest. Na tych wkrętarek tyle nakupione. Albo taki zestaw, o. Oczywiście z bateriami, nie? A to już było na naszym kanale parę razy, także może by się coś innego spodobało, nie? Także do 5000 już się za niedługo zbliżymy, bo ostatnio mieliśmy ile? 2000, a teraz już 4 koła. Zasuwa to, zasuwacie ludzie szybko. Także muszę sobie to jakoś wszystko rozlokować tutaj i zrobić porządek w tym pierdolniku w busie, bo zaczyna mnie to już denerwować, szczerze mówiąc. Piła tam do tego. Jeszcze tu. I zamykamy. Oczywiście, jak się uda. Udało się. No. Możecie też coś poradzić mi właśnie, jak będziecie mieć jakąś wiedzę na temat tego, jak to tutaj zabudować, co z tym zrobić, żeby to było bardziej praktyczne. I jeszcze co myślałem, to ogrzewanie sobie tutaj pociągnąć. Ogrzewanie, które z silnikami idzie, żeby, nie wiem, jakoś tutaj pociągnąć rurą, jakąś spirą albo czymś podłączyć, żeby tu na tył mi dmuchało, żeby jakbym chciał coś tutaj ze z tyłu w busie robić, to i światła bym sobie zrobił tutaj u góry jakieś i żebym mógł pracować tutaj z tyłu, to się odpala silnik i żeby ciepło mi tutaj leciało. Także jak ktoś ma wiedzę na temat przerabiania takich busów, no oczywiście nie na kampery, tylko na takie busy, każda informacja mile widziana. Bo widzicie, tu też jest takie pomieszczenie nad kabiną, dużo miejsca, też by to jakoś inaczej wykorzystał, a nie tylko tak walnięte wszystko leży, nie? Tego typu. <laughs> Tu wam jeszcze pokażę widoczki, jak nasze górki wyglądają. Już się ładna pogoda robi, tam słonko zachodzi, a tutaj kobyłka zaparkowana. Patrzcie, jak go rdza bierze z góry. 2011 rocznik i już go żre. A to nic, to ma służyć, a nie wyglądać. Dobra, zamykamy kobyłę. Idę montować film. Au!
Pajęczyn. No jakoś. Chcesz do Jonki? Siema. Będziesz to mówił, czy ino na mnie pokazywał?
Siemanko ekipa. Kolejny dzień pracy. Sytuacja jest taka, że mamy piątek. Wczoraj tylko nagrałem Sebastiana na chwilę, jak tam coś szlifował pod schodami, ale niestety nie było jak za bardzo nagrywać, bo nie dość, że byliśmy krótko w pracy, to jeszcze byliśmy krótko w pracy, to jest raz, a dwa, bo o 15 kończyliśmy, a dwa to jest to, że klientka była w domu, babcia, tam jej mama była w domu, wszyscy się krążyli, wszyscy krążyli po domu, więc dzisiaj zacząłem dzień od malowania tamtych wszystkich pierdół, więc nie było co nagrywać. A Sebek, nie uwierzycie, wczoraj się śliwek nażarł i ponoć całą noc żygał. Przetrę kamerkę, bo widzę, że coś tu jest. Więc chłopak se dał popalić. No. Także taka sytuacja. A że już dochodzimy do końca tego projektu tu, tego wszystkiego, co mieliśmy na liście. Tam już zostało tylko parę haczyków do zrobienia na naszej 5- czy 6-stronnej liście A4. No to co mam powiedzieć? Niestety pomieszczenie, w którym trzymaliśmy wszystkie narzędzia, musieliśmy opróżnić, bo klienci w weekend chcą opróżnić sobie właśnie pomieszczenie tam, ten TV room. Wszystkie meble przenieść jakby stąd tu. To jest ten dining room, ten cała jadalnia. Tam to chcą wszystko stąd chcą przenieść tam, a że to było zawalone naszymi narzędziami, no to musimy wszystkie narzędzia z tego pomieszczenia opróżnić, na wana dać. A że jak już to ładujemy na wana, to przy okazji sortujemy wszystko, bo przed chwilą Seba dojechał do mnie o godzinie 12. Już 45 minut sprzątamy, już prawie że koniec mamy tego sprzątania. Zaraz jeszcze taki znajomy do nas dokoptuje, który pracuje właśnie od poniedziałku do czwartku. Powiedział, że z chęcią sobie coś jeszcze dorobi przy piątku. Także też zaraz do nas dojedzie. Pierwszy raz zobaczymy. Mam nadzieję, że się nam będzie super pracować i że co piąteczek będziecie go widzieć z nami w robocie. Zobaczymy. Bardzo fajny znajomy.
Dalej nie mówię, bo praca później wszystko pokazuje. Jak na razie to tylko z Sebastianem daliśmy radę przetrwać 20 ponad lat razem, więc... A już niemałe potyczki nas przeszły, niektórzy z was o tym wiedzą. Niemałe tam jakieś problemy razem mieliśmy. Tyle. Kończę, bo teraz muszę sobie na moim tu porządek troszkę zrobić. Wanie, resztę narzędzi przynieść. I później pędzimy z powrotem do środka działać. Siemano ekipa.
Siema.
Piątkowe popołudnie. Mamy materiał nagrane na ten moment 4 minuty, bo wczoraj niestety był bardzo krótki dzień. 5-6 godzinek pracy tylko, ale niestety już teraz schodzimy po klatce schodowej w dół i właściciele kręcą się pod nogami, ich dzieciak tam biega cały czas, więc tak nie za bardzo, żeby tam nagrywać cokolwiek.
Nagrywać.
Dzisiaj, tak jak wam już mówiłem przed chwilą na filmie, albo dopiero zobaczycie, to właśnie zrobiliśmy tam porządki. Zostało nam teoretycznie jedno pomieszczenie jeszcze, w którym musimy zrobić poprawki, tak jadalnia. Tam musimy jeszcze w paru miejscach tynk skuć, to co jest luźne, to co odpada, zrobić właśnie poprawki po elektrykach. I co jeszcze, Sebku? A, no i kuchnia jeszcze, tam płytki splashback trzeba zrobić. I
Już nie myślę o robocie, bo jest weekend.
godzina 5, piątek, więc już niestety zaczynamy weekend.
No i to dobra, to zrobi.
I sytuacja tak wygląda, że nie mamy was czym zabawić. Także <laughs> mam nadzieję, że sami sobie znajdziecie coś lepszego do obejrzenia w ten dzisiejszy piękny piątkowy popołudnie, czy też wieczór.
Zabawę.
Cóż możemy powiedzieć, no składamy wam wszystkiego najlepszego na Dzień Kobiet. Wszystkim paniom, które nas oglądają.
I wszyscy, którzy czują się kobietami też.
Wszystkim mężczyznom, którzy czują się kobietami, bo to jest równie ważne i to jest równość. I co?
I wiesz co? Myślę, że to będzie jeden z najbardziej nudnych odcinków i oglądalność nie pójdzie do góry w ogóle na tym. Nawet nie wiem, jak go zatytułować.
Prawda? <laughs> Nic. Tytuł filmu będzie nic.
<clears throat> Ale pomimo tego, że mało było zrobione, to myślę, że nie było tragedii.
<laughs> To pomimo tego, że mało było zrobione, to jednak dużo było zrobione.
No nie, no, bo zrobione było ok, nie? Bo tam wczoraj, dzisiaj tam cały czas robiliśmy, więc było ok. Jeszcze dzisiaj taki znajomy nasz, Gabriel, wpadł nam pomóc.
Czy Przemek?
<laughs> Gabriel czy Przemek? O, Gabriel czy Przemek? To może być tytuł filmu. Nie, no Gabriel. Gabriel wpadł nam pomóc na 4 godzinki. Obmalował nam tam właśnie wszystko to, co ja wczoraj malowałem, to on dzisiaj na drugi raz przyleciał.
Ale ty.
Także fajnie, no porobione jest, poczyszczone.
Jest porobione.
Także góra już jest praktycznie skończona, Sebku. Tam jeszcze ten
Już jest pomalowany.
właz na strych na raz już jest pomalowany. Myślę, że to jeszcze trzeba będzie raz pomalować.
Jak powiedzą.
A tak, <laughs> jak powiedzą. A tak to myślę, że już jest cała góra skończona.
Porobione.
Na dole dzisiaj Sebastian wyszlifował ten korytarz, tam wejście całe przygotował, przemalował to już PVA-em, tym gruntem z farbą, więc
Werandę. O!
nieźle, no.
W końcu się mi zaczyna żołądek budzić.
Jelenie. No tak, widzieliście to, co mówiłem wam wcześniej. Sebastian wczoraj śliwek się najadł. Miał ciężkie chwile w nocy i dopiero dzisiaj też koło południa wpadł do roboty. Więc bywają mi takie chwile w robocie, no darmo. Co tu począć, co tu zrobić, nie?
Zacząłem robotę o normalnej porze. Tak czy siak, chociaż jak przyszedł do 12.
<laughs> Pomimo tego, że leżał chory 3 godziny dłużej niż normalnie, to i tak
No. No.
zaczął pracę o normalnej porze. Nie, no to tak pół żartem, ale no tyle. Może jeszcze coś ciekawego tam nagramy, bo fajny system losowania nam napisał Kotlet.
Tak.
Za co dziękujemy, no.
To ja nawet nie wiem. Ten z tymi kulkami?
No właśnie kulki to jest ciężko, nie?
Nie da rady tego zrobić.
Kulek nie da rady każdy wysłać swoich. <laughs> Bo nie każdy kulki ma. Nie o to chodzi, że ktoś może kulek nie mieć, tylko chodzi o to, że żeby ludzie, którzy później do konkursu będą chcieli wziąć udział, to żeby napisali nam maila. I w mailu podali swój nick, który my wtedy wpiszemy na karteczkach i normalnie zrobimy już losowanie. Dla nas też więcej roboty, bo trzeba będzie wszystkie maile sprawdzić. Nie? Ale takie pisanie komentarzy jest bardzo łatwe dla tych wszystkich, którzy nic nie oglądają, w ogóle naszego kanału nie śledzą.
No i potem mamy 1000 wędkarzy na kanale, którzy nigdy nie zostawią żadnego komentarza normalnego, tylko nagle się pojawiają, jak jest w tytule konkurs.
To nie damy w tytule konkurs.
No ja w ogóle też tak myślę, że konkursy, żeby były sprawiedliwe, to trzeba o konkursach w ogóle w tytułach w niczym nie pisać. Zasady konkursu trzeba może gdzieś wrzucać w połowie filmu. Wtedy tylko ci, którzy to oglądają, to się dowiedzą, że to istnieje. Nie?
Nie zgadzam się.
Coś wymyślimy, co mówisz?
Nie zgadzam się z tobą.
Na jaki temat?
Nie tylko ci, którzy oglądają, żeby wiedzieli, że jest konkurs. Chodzi o to, żeby też na tym konkursie załapać subskrybentów więcej, żeby widzieli.
No tak, ale żeby ci ludzie właśnie oglądali, nie? Nie tylko, że wrzucą subskrybę i co? Wrzucą subscribe, dają jeden komentarz, wygrają nagrodę i nigdy więcej nie zobaczysz takich ludzi. Ja myślę, że to jest fajne, żeby nałapać no takie tytuły znowu nagrody, wygrajcie nagrodę, to jest właśnie taka chytka na nowych subskrybentów.
Sztuczka na pieniądze.
Na pieniądze.
A tu będzie nudny odcinek.
Jeśli chodzi o pieniądze i pewnie zauważyliście, że już drugi miesiąc nie lecą na naszym kanale reklamy.
No.
<laughs> Leciały reklamy przez styczeń, a teraz znowu macie czas bez reklam. Fajnie, co?
Robimy to dla was, żeby was nie denerwować reklamami.
Więc zarobiliśmy $40 w styczniu i stwierdziliśmy koniec, nie jesteśmy łapczywi na pieniądze, więcej nie chcemy. <laughs> No a tak szczerze mówiąc, to musimy tam jakieś dane uzupełnić, bo...
Dokument muszę wysłać, który miałem przeterminowany, muszę na nowy czekać.
A, no właśnie. Sebastian musiał dać dokument nowy, a że w Anglii co 10 lat trzeba prawo jazdy odnawiać, no to już ma rok czy 2 lata prawo jazdy przeterminowane i nie przeszło.
W tym roku mi się przeterminowało w czerwcu.
Czyli w zeszłym.
Znaczy no, w zeszłym faktycznie.
Dobra. Pozdrawiamy Was.
Pozdrawiamy was.
Miłego weekendu. Bawcie się dobrze. Mam nadzieję, że coś w środę lepszego zobaczycie. A może jakiegoś live albo coś. Jutro też jedziemy jeszcze oglądać kilka robót. Dwie roboty chyba. Także będziemy coś Was tam update'ować, jaki progres pracy i frontu pracy. Także dziękuję, że z nami wytrzymaliście. Bajo.